Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i dzisiaj będziemy sprawdzać, co się stanie z gazetami przez siedemdziesiąt dwie simowe godziny. Otóż... No jak widać, nic się nie stało. Koniec odcinka. Nie no dobra, tak naprawdę to dopiero początek. Jesteśmy przed domem gazet, jak widzicie, nic się na razie nie dzieje. Jedyną opcją, jedyną rzeczą, którą mogę zrobić, to po prostu zamówić opiekunkę. No bo wiadomo, w przeciwnym razie przyszłaby opieka społeczna po dzieci tylko dlatego, że reszta poszła do szkoły, więc to nie miałoby sensu. No i jak już zamówiłam tę opiekunkę, to możemy zacząć. To znaczy, możemy po prostu oglądać, co się będzie działo. Jestem bardzo ciekawa, jaka będzie różnica między tym, jak się zachowują gazety, a jak zachowywali się otomani, także będziemy to obserwować. Dodam jeszcze tylko, że dom został zbudowany w czasie filmu A S M R. Wiem, że nie wszyscy to lubią, ale tak tylko mówię, jakby ktoś chciał zobaczyć, jeżeli ktoś lubi speedbuildy. A dla tych, którzy nie widzieli nic straconego, proszę bardzo, tak wygląda dom. Tutaj proszę kuchnia z jadalnią. Tutaj mamy salon w kolorze ciemnej zieleni połączonej z burgundem. Tutaj pokój dziewczynek, dwóch starszych, łazienka. Pokój chłopców starszych, łazienka. Dzieci, więcej dzieci. I tutaj takie zejście ładne. No i tyle. A, jeszcze ogródek. O, kurde bele. Ta huśtawka jest chyba zepsuta, więc musielibyśmy ją zmienić na inną, taką tradycyjną, bo to miała być z modów, ale widzę, że coś poszło nie tak. No i już. Początek rozgrywki to jak zwykle sielanka. Wszyscy się bawią i nawiązują relacje. Myślę, że spokojnie możemy przyspieszyć czas, bo nic złego na razie się nie wydarza. I kto wie, może nigdy się nie wydarzy. Spójrzcie chociażby na ten kącik. Czy to nie urocze? W tym domu wszystkie dzieciaki mają to, czego potrzeba. O, i nawet sąsiedzi przyszli powitać w sąsiedztwie. Witam, witam serdecznie. Aktualnie jest u nas opiekunka, ona zajmuje się dzieciakami, więc nawet nastolatkowie nie muszą się tym przejmować. Zmienia pieluszkę, karmi. O, zobaczcie, przygotowała pyszne pierożki. O, jak zawinął od razu cały dla siebie. A nie, przepraszam. Rozdaję po jednym. No niestety, Gallagher postanowił zjeść w odosobnieniu.
W sumie szkoda, bo oglądanie całej rodziny przy stole jest całkiem przyjemne. Niektórzy już poszli spać. Dziwne. Jest jeszcze wczesna pora, dopiero osiemnasta. Później będą budzić się w nocy. Minęło właśnie dwanaście godzin. No, tutaj już widzę pierwszy syf. Zaśmierdłe pierogi. Ale to i tak jest nic w porównaniu do tego, co się działo u Otomanów. O, jest! Jest pierwsza śmierdząca butelka! Ciekawe, ile tym razem ich naliczymy. Ginger odczuwa duży głód, ale zamiast zjeść, woli zajmować się pierdołami. Narzeka i chodzi w tej we w te. O, uwielbiam tę interakcję. Ale to nie zmienia faktu, że Ginger jest naprawdę głodna. A zamiast tego będzie tulić do snu wszystkie swoje dzieci? Nie, swoje rodzeństwo. O Boże! Ona weszła jakby... Dlaczego? Ona miała wejść po drabince, ale coś się zbagowało, no trudno. W każdym razie poszła spać, mimo że nie była aż tak śpiąca i teraz cierpi głód. Ciekawe, w jakim stanie obudzi się jutro. Ale jest jeden plus, słuchajcie. W szkole na pewno się naje, więc myślę, że to wyzwanie nie będzie takie trudne. Ale zobaczymy, jakie niespodzianki nam przyniesie. Jak się ma taką uczynną siostrę, to zdecydowanie nie będzie problemu z żadnymi butelkami ani śmierdzącymi talerzami. Ale o, kto to płacze? Gareth drze mordę, uwaga. Pielucha też mu śmierdzi. Czy ktoś się nim zajmie? Czy ktoś mu zmieni pieluchę? Georgia spokojnie na to patrzy. A tutaj? Tutaj awantura, a ten totalnie ma to gdzieś. Po prostu stoi i patrzy na niedźwiedzia. O, a teraz ta wzięła niedźwiedzia. No i bawią się w przepychanki, podczas gdy dziecko nadal płacze. Jezu, jeszcze Georgia się dołączyła do tego ryku. Gdzie są rodzice, ja się pytam? Albo opiekunowie prawni odpowiedzialni za to wszystko. No kurde belle, to się drze, te się drze. Ten już się czerwony zrobił, zobaczcie. Ma czerwonego kryształa. O, higiena fatalnie, ale nadal nie jest aż tak głodny. Nie chce mu się spać, no po prostu robi awanturę o nic moim zdaniem. A ta też się podłączyła, też brudna pielucha. Kto może zmienić tę pieluchę? Ten śpi. Śpi, mimo że już nie jest śpiący. Czy on wstanie? Wstanie do tych dzieci, czy będzie miał to gdzieś? A ta też, ta też nie słyszy tego ryku, ale ona jest na parterze, ten powinien słyszeć, bo to przecież, kurczę, przecież to słychać przez te ściany, że ktoś się tak drze. Jeszcze ci go obgadują, się śmieją z niego, kurde bele. No weźcie się tymi dziećmi zajmijcie, no ja pierdziulę. Ale, ale. Zaraz rozwalą te kojce i wyjdą normalnie. Zbuntowane dwulatki. O, jest Ginger, wybawca! No i co? I co? Czy będzie kąpiel? Czy będzie kąpiel, czy zmiana pieluchy? A, nie może wykąpać, bo akurat tutaj Gabriela sobie zajęła wannę. No, kurde belle, no. No i co? I co?
A tej się siku chce, ona w ogóle nic nie zjadła, nadal ma głód słaby, nie? I co teraz będzie robiła? A, umyje w wannie na dole, sprytnie, sprytnie. A nie może umyć w wannie na dole, bo co? Bo co? Coś się zepsuło. Ej, ta wanna chyba nie działa tak jak trzeba. A ta dalej płacze, Jezu Mario, no. Weź tutaj tę pieluchę zmień. A, ta jeszcze se skorzystała, co tam, nie? Głód prawie na czerwono. Dziecko po prostu przerażone. No zobaczcie, w jakim on jest stanie. I cieszmy się tylko, cieszmy się z tego, że za chwilę przyjdzie opiekunka, bo naprawdę, przecież oni w ogóle nie ogarniają. No zostawiła to dziecko! No weźcie się nim zajmijcie! Boże, Georgia, patrzcie na nią, no jakie ona ma staty, głodna, zmęczona, śmierdząca, siku się chce, no po prostu wszystkie potrzeby, jedyne co to czuje się towarzysko, także jest zabawa nawet niezła z tego wszystkiego. Minęły dwadzieścia cztery godziny. Ginger umiera z głodu, już, już przybiera pierwsze oznaki otomanowego problemu głodowego. Ten poleciał do toalety. Chociaż chwila spokoju, co nie?
No.
Zastanawiam się, czy ona w ogóle pójdzie do szkoły. Jezu, pożar! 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 Pożar, pożar! Ale mamy alarm, słuchajcie, jesteśmy uzbrojeni. Jest, strażak biegnie. Szybko, tu opiekunka. Opiekunka to zrobiła. Zostawiła jakieś spaghetti czy inne tam kotlety. No to jakieś pierogi były chyba. Pierogi! Ej, to się nadal gotuje. Czy ktoś mógłby zdjąć to z ognia? Słyszę bulgotanie. W ogóle co z tymi dziećmi? Znowu jest tak, że dzieci czują się dobrze, a nastolatkowie i małe dzieci nie potrafią sobie ogarnąć życia. Dobrze, chociaż jest ta opiekunka. O Boże.
Bunt, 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 bunt. Bunt, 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 bunt.
O, jaka teleportacja nastąpiła! Proszę państwa, opiekunka podaje klej ryżowy, ale niestety dzieciaka już nie ma na krzesełku. <laughs> Co tu się dzieje? Weźcie te spalone pierogi, no! <laughs> Nie wierzę! Dzieci śmierdzące! Nastolatki głodujące! No to zjedz! Zjedz, Aga, o! Zjedz, czaisz? Zjedz! To jest takie proste! Wyjmujesz z lodówki i wkładasz do buzi, a później przeżuwasz i połykasz, czaisz? A ten stoi, nie wiem o co mu łazi. Stoi i narzeka na smród. Byś zrobił coś do jedzenia. Nie no, nie mogę z tej rodziny po prostu, ja nie wiem. Te simy są tak, takie patologiczne, że to jest szok. Czemu on przekłada z końca do końca? By the way, dobrze leżał, to tutaj jest jego miejsce. A ta dalej narzeka. Aga, o no, weź żarcie. Wiecie co, ja myślałam, że to z niemowlakami jest problem, że wiecie, mm, simowie mają taką potrzebę cały czas trzymania tych niemowlaków, ale nie, to się okazuje, że problem jest głębszy, dotyczy też małych dzieci.
No daj spokój z tym dzieciakiem. No i znowu go tu przekłada, no. Jezu, i ten zaraz znowu go przełoży. Gavin wie lepiej, gdzie powinien leżeć dzieciak. I Ginger też się wydaje, że wie lepiej. I tak się będą przerzucać z tym dzieciakiem. No dajcie mu zasnąć, przecież on jest padnięty. W jakim on jest stanie? Wygłodniały jest! Boże, zabiorą! Zabiorą te dzieci! A jest opiekunka przecież! Opiekunka nic, nic! Zabrała ten kleik! <laughs> Zabrała ten kleik! <laughs> Będzie teraz sprzątała ten kleik! Dziecko głoduje, ale nieważne! Kleik sprzątamy! Co tam? Wywalmy wszystko! A tu dalej te pierogi spalone! Weźcie te pierogi! <laughs> Nie wierzę, jaka patologia! Uwielbiam tę grę, naprawdę. Co jeszcze będzie się działo? Już możecie obstawiać, w której godzinie, w której godzinie zabiorą dzieci. Jest teraz południe, uwaga. Jednej rzeczy nigdy nie zrozumiem. Dlaczego nie zrobicie sobie jedzenia? No patrzcie, i stoi, narzeka, i jęczy, a temu śmierdzi. Umyjcie się pod pachą, weźcie kawałek chleba i już, i by było ogarnięte. A tu śnieg pada? Trzynasta godzina zaraz. To te młodsze dzieci wrócą. Ale w sumie one pewnie będą czuć się dobrze cały czas. To tylko nastolatkowie i najmłodsi mają problemy. Gabriella wraca. Pewnie ocena niezła. No, C plus. Nie jest źle. A młody? Też C plus. No i spoko. Gorszy problem jest taki, że głodują nam dzieciaki. Boże, zobaczcie. Zaraz wyświetli się komunikat, że nasz Gareth to tylko skóra i kości. Ten tutaj głoduje. Jezu, jak się drze! Weźcie tego Gareta! No weź tego dzieciaka, co się do niego nie przyznajesz? Jest! Posłuchał mnie! Bierze go na ręce! Boże, Gareth przestanie płakać! Tak, tak, weź go na ręce! Jest! Eureka, tak! Wziął go! On go zaraz umyje i nie będzie śmierdział! Cud! Cud nad Wisłą! Oby tylko dzieciak wytrzymał, bo on jest strasznie głodny, może zacząć marudzić. Które dziecko zostawia dziecko głodne? <laughs> Miało być który rodzic, ale tak naprawdę nie ma tu rodziców, więc które dziecko zostawia dziecko, to tak trochę w sumie jest racja. Dobra, który rodzic zostawia dziecko głodne? Gareth to tylko skóra i kości. Nakarm to dziecko i to szybko. Kolejka do mycia. Ale dziwię się, czemu ta wanna na dole nie działa. Co jest z nią nie tak? Może tu jest źle ustawienie, może to powinno być jakoś na odwrót? O, coś w tym stylu. Wtedy by trzeba było to przełożyć. Słuchajcie, tutaj te ręczniki dać. To tak. O, o, o.
Może teraz by się udało, może to jest kwestia ustawienia. Jaki syf! Kto tak nasyfił? To chyba ten, ten mały. Był tak brudny, że teraz jest cała wanna uwalona. Oho. Głód ściska, zobaczmy, jak tam pasek. No, prawie cały na czerwono. A dzieciaki? No, ta mała Georgia nawet nieźle. Ale gorzej z tym małym Garetem. Ciekawe, czy on dostaje butelkę, czy nie dostanie butelki? Ło, jak to dziecko mu się tutaj... <laughs> Jak mu się... Zobaczcie, przykleiło się! <laughs> I stoją, i stoją, po prostu nic się nie zmieniło. Ja myślałam, że to kwestia niemowlaków, ale nie, słuchajcie. O, jak wyskoczył, widzieliście to? Myślałam, że to kwestia niemowlaków, ale nie, to jest jednak kwestia dzieciaków. Obojętnie, czy to niemowlę, czy taki dwulatek chodzący, pełzający. Niestety, problemy są te same. Simowie trzymają te małe i co? I butelki śmierdzące, i pampersy, i nikt niezadowolony. No, prawie nikt, bo oczywiście dzieciaki... Dzieciaki są zadowolone. No i nawet śpią tu razem. Heh, nie spodziewałabym się tego. Ty masz przecież łóżko na dole. Teraz ten się myje, tu na golasa chodzi. Dzieciak wychodzi, nie chce na to patrzeć. A na dole oczywiście spalone pierogi. Ja pierdziule, no nie wierzę. No weźcie te pierogi, no. Czy ona się najadła? Czekajcie. O, coś chyba zjadła. Trochę jej się poprawiło. Który rodzic zostawia dziecko głodne? Gareth to tylko skóra i kości. Ciekawe, kiedy tego Garetha zabiorą, bo coś się nie zapowiada, żeby on został nakarmiony, no zobaczcie. Smród to nie jest taki problem. Ty głodujesz, jesteś tak głodna, że zaraz umrzesz, ale przejmujesz się tym, że śmierdzi ci spod pachy, no po prostu priorytety. Swoją drogą ciekawe, czy ona jest schludnym simem? Nie. Ona nawet nie jest super schludna. On chce butelkę, kumasz to? Jezu, Ginger idzie po butelkę. Nie, oczywiście nie dotarła. Już myślałam, że zejdzie po schodach, ale co tam, smród spod pachy był ważniejszy. Oczywiście. No nie patrz se w zęby, czaisz? No nie, nie wierzę po prostu. Już nawet pomijając to dziecko, czemu ona się po prostu nie umyje? Myje zęby, mimo że wali jej spod pachy. Nie, no spoko, świetny pomysł. A za chwilę minie nam trzydzieści sześć godzin. Boże, zobaczcie, Ginger niesie go na dół. Chyba mu da... Ej, czemu? Do łazienki? Czemu ona go myje? Przecież on ma higienę tak całkiem... No dobra, nie ma jakiejś super higieny, ale... Okej, wanna była zacięta, teraz jest dobra, ale i tak po co ona go myje? On umiera z głodu. Już trzecie takie powiadomienie. <gasps> Jezu! Zabrali! Zabrali dzieci! Nie wierzę. Nie minęło jeszcze trzydzieści sześć godzin. Dokładnie po trzydziestu pięciu godzinach opieka społeczna zabrała dzieci, bo Gareth był zbyt głodny. Ja, to poszło szybciej niż myślałam. Boże, oni są gorsi niż rodzina Otomana. <laughs> Gazety są jeszcze gorsze. Tak jakby, no oni nie przeżyli, okej, ale przynajmniej dzieci przeżyły. Dzieci były zadbane, dzieci były szczęśliwe, dzieci nawet sobie dobrze radziły w tym wszystkim. A tu niestety dziecko zaniedbane, no i taka to jest ta młodzież właśnie dzisiejsza. <laughs> O Boże, a te pierogi dalej spalone. No nic, nic, gramy dalej, czekamy, co dalej się stanie. Może Ginger się ogarnie po tym, jak dzieci zabrali. No zobaczcie, tutaj już jest trochę lepiej. Już jest pomarańczowy pasek. O, telefon dzwoni. Szkoda, że nie mogę odebrać, bo jestem ciekawa, czy to jakieś randomowe powiadomienie, czy może jednak ktoś sensowny. O, odbierze! Jeżeli chcesz żyć w harmonii, powinieneś udekorować swoje mieszkanie. <laughs> A ja myślę, że ona powinna po prostu się umyć, najeść i pójść spać i przestać tutaj pajacować. No ale cóż, nie wymagajmy zbyt wiele. A tutaj dziecko zabrane, biedny Gareth, matko bosko. No zabrali, no. Zabrali dzieciaka i co poradzisz? Śmietnik śmierdzi. Tutaj wszystko śmierdzi. A zwłaszcza pacha Ginger. A ta jeszcze myje tego dzieciaka! Po co ty go myjesz, jak jego już nie ma? A ten dalej narzeka. Jezu, czy oni mogą jeść? Oni są jacyś, nie wiem. No ciekawe, czy oni to przeżyją. Coś się nie zapowiada! <laughs> Ale może bez dzieci dadzą radę. <laughs> I się wyganiają nawzajem.
Ty idź.
Ty idź.
A, nie może spać z głodu. No to szukaj jedzenia. Nie. O, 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 jak skoczyło, widzieliście to? Ten pasek. Jakby przed chwilą znowu była rodzina, a teraz nie ma wcale. A ona tutaj chce kogoś poznać. Dobra, możesz mieć chłopaka, ale najpierw musisz zaspokoić inny głód. Jezu, dlaczego oni nie jedzą? O co chodzi? O, widzieliście to? Jakie fajne! Chyba zjechała po poręczy. Ale super. Ale super, jejku, tak, tak rzadko to widziałam. O ile w ogóle, kiedykolwiek. Może, chyba na filmie, nie wiem. Ale na pewno na żywo tego nie widziałam. To pierwszy raz mój. No i co? No i zostawiła syf. No i taki z ciebie pożytek właśnie. Dobra, podniosła kosz. Okej, dobra. No, przepraszam, jednak myśl techniczna, inżynierska tutaj przeważyła. Najpierw śmietnik, później śmieci, no. Jeszcze te mogłaś wziąć, no ale to już za dużo, pewnie karaluchy zaraz przyjdą, ale to już nieważne, bo w sumie i tak ona zaraz umrze z głodu, także bez różnicy. No chyba że dostanie się do lodówki. Może, może się to wydarzy, zobaczcie. Jest! Do lodówki! Jest! Dała radę, pije mleko! Pij mleko, będziesz wielki, tak kiedyś nam mówili w reklamach. W ogóle tutaj dalej te pierogi. Te pierogi! Nie, no, no powinni je ściągnąć. Moim zdaniem powinno być tak, że jak długo się nie ściąga spalonej potrawy, to powinno się zapalić znowu. Tak powinno być, ale coś widzę, że tak chyba jednak nie jest. Ten teraz głoduje. No i dobra, chyba się ogarnął z tym. No, ten pizzę wstawia. O, czekamy, czekamy na pożar, kolego. Oho, już się zaczęło. Pizza już jest gotowa. Uwaga. A jednak wyjęła pizzę. Już myślałam, że się tutaj zakorkują i jednak nikt nie wyjmie. Ale jest, jest, Ginger, <laughs> widząc pizzę, zabrała ją do swojego pokoju.
Taka jest łakoma, a ten za nią leci, żeby wziąć chociaż kawałek. Wszyscy głodni. Wszyscy dwoje. W ogóle zauważyłam, że tutaj nie mam pomalowanych ścian. Taka drobna rzecz, ale jednak nie dopilnowałam. Ginger też doszła do ładu, zobaczcie. Jest teraz o wiele lepiej. No nic, to chyba, chyba się ogarnęli. Jeszcze jakby te spalone pierogi ściągnęli z gazu, to byłoby miło. Mamy już czterdzieści osiem godzin. No i zobaczcie! Gavin nawet doszedł do ładu. Staty ma bardzo ładne, takie jak na starcie w sumie. Trochę głodu, trochę pęcherza. I nawet do szkoły poszedł, bo był w stanie. Gorzej z naszą Ginger. Gin, gin, gin. O, obudziła się. Ze zwykłego sera zrobił się ser pleśniowy i w tym przypadku nie jest to najsmaczniejsze. Aha, jesz dalej. Świetnie. Dobra, to smacznego. Może przy okazji weźmiesz spalone pierogi, byłoby miło. Nie, po co? Po co? O, tu kawałek ciasta został. Tak jak przewidywałam, oczywiście pojawiły się karaluchy, a śmieci nadal leżą. Ginger, po tym jak zabrali jej rodzeństwo, zaczęła radzić sobie z potrzebami. Zjadła, skorzystała, wzięła kąpiel. No i chyba nawet wynosi śmieci. Widzę, że nie tylko ja nie lubię karaluchów. Ech, ciekawe ile czasu tutaj spędzi. A głód? Znowu głód, oczywiście. Śmierdząca pizza? Czy będzie jedzona? Nie wiadomo. Chyba nie. A pierogi? Czy będą jedzone? Czy ktoś może się zająć tymi pierogami? Dobra, coś tam wyjadła z tej lodówki, ale nadal ma słabe te potrzeby. Tymczasem Gavin czuje się całkiem dobrze. Gra samotnie w szachy i w sumie jego statystyki wskazują na to, że jest całkiem okej. Co prawda poziom aspiracji jest na czerwono, no bo nie zarabia pieniędzy i w ogóle ma tutaj bardzo słabiutki fundusz. No ale i tak myślę, że nieźle sobie radzi jak na te warunki. W przeciwieństwie do Ginger oczywiście. O, będzie jedzone! Patrzcie, ona gotuje, makaron z serem będzie! Ale nie ugotuje go, bo przecież tutaj są pierogi, one zajmują palnik. Co zrobi Ginger? Czy porzuci marzenie o makaronie? Tak, porzuciła marzenie o makaronie. A wystarczyłoby ściągnąć ten głupi rondel. Zamiast tego Ginger postanowiła się zdrzemnąć. Niedokończony makaron z serem przysporzył jej zbyt wiele problemów. O, obudziła się i wzięła kąpiel. A tymczasem minęło właśnie pięćdziesiąt sześć godzin. O matko, te karaluchy się tu mnożą. Tu jedna grupa, tu druga grupa, tu trzecia grupa. I tutaj z tych śmieci one jakby wychodzą i, i idą w stronę domu, tylko tutaj się zatrzymały na schodach. O! Gavin przez tę grę w szachy też tutaj sobie pofolgował.
Głód, pęcherz, towarzystwo. Ciekawa jestem, czy jeszcze coś do ósmej rano się wydarzy? Mają jeszcze kilka godzin tego eksperymentu. Zresztą ciekawi mnie, co byłoby, gdybym zostawiła ich na jeszcze dłużej niż siedemdziesiąt dwie godziny. Czy w końcu doszłoby do jakiejś tragedii, czy jednak nie? No i tak, kochani, jest już ósma godzina, co oznacza, że przeleciały siedemdziesiąt dwie godziny! Tak, nikt nie zmarł! Co prawda czworo dzieci zostało zabrane przez opiekę społeczną, ale nadal wszyscy pozostali przy życiu. Myślę, że to jest duży sukces tej rodziny. No i głównie za sprawą właśnie tego alarmu, bo gdyby nie ten alarm, to na pewno Ginger razem z jej bratem spłonęliby w tym pożarze. Gavin oczywiście tradycyjnie idzie do szkoły, a Ginger? Nawet Ginger poszła do szkoły! A nie, jednak nie poszła. Ohoho! No jednak nie poszli do szkoły. Boże, Ginger się znęca. O co chodzi? A tu? Tu już coraz więcej tych karaluchów. Już takie rządki się ustawiły. Ciekawe, czy będzie czwarty rządek karaluchów. O, Gavin, jaka myśl techniczna! Sprayu użył! Od razu pomogło, patrzcie! Ginger po prostu nie miała takiego sprayu, ona nie wiedziała, gdzie tego szukać. No i cyk, i jeszcze jedno. No i patrzcie, jaki profesjonalny! Szkoda tylko, że nadal są tutaj te śmieci, co oznacza, że kolejne karaluchy zaraz wylezą, no ale trudno, przynajmniej te są posprzątane. Dajmy im jeszcze czas. Ustawmy na najszybszą prędkość i sprawdźmy, co się będzie działo. A, to świetnie. O, karaluchy posprzątane, tylko że... O nie, Gavin się zatruł. Ma jakieś zatrucie pokarmowe. To niedobrze. To jest to samo, co Ivy miała. Oj, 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 tu ile śmieci. O Jezu, zimno mu jest! Przeraźliwie zmarzł. No, źle to wygląda, powiem wam szczerze. Teraz on cierpi. Ginger też głodna, ja nie wiem. Oni tu mają wszystko, mają taki full wypas. A i tak, kurde bele, nie robią sobie normalnych posiłków. Lenistwo chyba, bo nie wiem co innego. <gasps> Jezu, zmarł! Zmarł! Gdzie on zmarł? Boże, on nie żyje! Ale... Ale... O Boziu! Jednak! Boże, Ginger została sama. Czy ona sobie da radę? W osiemdziesiątej godzinie śmierć go dopadła. Ciekawe, co będzie dalej. <gasps> Zmarła! Weszła po schodach i zmarła! O Boże! osiemdziesiąt cztery godziny i zmarła! Czyli koniec, koniec tego wyzwania. Trzy doby, dzieci zabrane. I, i w czwartej dobie umarli. To by było na tyle, kochani. To była szybka śmierć. Yy, bardzo szybka.
No i cóż, cóż mogę wam powiedzieć? Nie wiem dlaczego, ale myślałam, że gazety poradzą sobie lepiej. Na tym zakończmy nasz eksperyment. Jeżeli chcecie, możecie dawać oczywiście znać, w jakiej kolejnej rodzinie przeprowadzimy ten eksperyment. Dom mieli na full wypasie, każdy miał swoje łóżko, mnóstwo zabawek, mnóstwo luksusowych przedmiotów, alarmy były, huśtawka i inne elementy, elementy i opiekunka była, a i tak nie wyszło. Ja nie wiem, nie wiem, jak to się dzieje. Ej, tak by the way, moje gazety nawet po osiemdziesięciu godzinach nadal trzymają się nieźle.